Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, zawsze kiedy słuchamy Słowa Bożego, to pragniemy coś dla siebie zabrać, tym bardziej, że zaczynamy nowy dzień naszego życia. Mamy teraz ten czas takich najdłuższych dni w ciągu roku, więc kiedy rano się budzimy, to już widzimy, że słońce i ten dzień już jest tak bardzo widoczny i zauważalny. Widzimy, że Pan Bóg rzeczywiście chce już z tą światłością wchodzić też w naszą codzienność. I widzimy, że Ewangelia jest, można powiedzieć, takim konkretnym wyznacznikiem. Nie da się tutaj jakoś tej Ewangelii w sposób szczególny inaczej ukazać, jak poprzez właśnie konkretne znaki miłości, którą Chrystus pragnie przekazać. I kiedy właśnie sięgamy po Ewangelię Mateusza, to właśnie mamy ten moment i te rozdziały, które dotyczą właśnie tego kazania na górze, czyli cykl tych wszystkich mów Jezusa, który przemawiał do tłumów i do zgromadzonych uczniów, aby móc wskazać konkretny wymiar człowieczeństwa. I może być tak, że kiedy słuchamy telewizji albo przeglądamy internet, czy słuchamy radia, możemy słuchać różnych informacji. Te informacje nie wiemy, czy są konkretne, czy sprawdzone. Tak jak z pogodą, może jakiś człowiek, który ma powiedzieć o pogodzie, że będzie ciepło albo że będzie deszcz. Wiemy, że to się gdzieś tam może sprawdzić albo nie sprawdzić, ale Słowo Boże i Ewangelia jest takim konkretem, które jest niepodważalne. Nie da się tego jakoś inaczej odczytać, jak właśnie przede wszystkim przez ten znak miłości, którą daje nam sam Pan.
To jest konkret, to są słowa, które dzisiaj słyszymy i tak jak zapisał dzisiaj święty Paweł Apostoł w liście do Koryntian, że Jezus Chrystus, będąc bogatym dla was, stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Mówiąc krótko, Jezus Chrystus, będąc bogatym dla nas, stał się ubogim, aby nas ubóstwem swoim ubogacić. Boży Syn staje się człowiekiem, przyjmuje tą naturę ludzką po to, żeby tą naszą naturę ludzką właśnie swoją obecnością, boskością uświęcić. I dlatego też to, co mówi Chrystus, no jest święte, jest wyjątkowe. Bo Chrystus mówi: miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Na pewno uczniowie, którzy byli wychowani w tradycji żydowskiej, no robili wielkie oczy, no bo od dziecka byli uczeni, że no właśnie, będziesz miłował swego bliźniego, nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. Tutaj Chrystus daje zupełnie inną przestrzeń życia, zupełnie inne patrzenie na człowieka. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują. I to znowu jest takie bardzo kluczowe, bo przecież widzimy Chrystusa, który na drzewie krzyża modli się za tych, którzy właśnie skazali Go, którzy dopuścili się właśnie tej zniewagi, którzy dopuścili się tego, aby tą Jego naturę boską i ludzką właśnie poprzez ten znak doprowadzić właśnie do tego cierpienia i do tego znaku śmierci na drzewie krzyża. Dzisiaj Chrystus mówi, że słońce Jego wschodzi nad złymi, nad dobrymi. On zsyła deszcz na sprawiedliwych, niesprawiedliwych. I to są te piękne jakże znaki. Piękny dzień przed nami, to słońce wstało i może dzisiaj jest też taki dobry czas, żeby móc uświadomić sobie, że nasze życie jest tylko i wyłącznie jakąś częścią tego świata, że pośród nas i wokół nas żyją też inni, którzy również rozpoczynają ten dzień, też z różnym doświadczeniem. I to Pan przychodzi właśnie, by dać to słońce, czy dać ten deszcz, który jest też obfitością błogosławieństwa. Chrystus zachęca nas do tego, byśmy odkrywali tę doskonałość. Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski, mówi Chrystus. Ta doskonałość to przede wszystkim odkrywanie tej natury boskiej też i w naszym życiu poprzez też moc sakramentów, uświęcenia, ale także przede wszystkim przyjmowania Komunii Świętej. No, bo przyjmując komunię, przychodząc na Eucharystię, chcemy tej świętości doświadczać. Chcemy, przyjmując Jezusa, prosić o to, żeby On też z tą naszą naturą ludzką łączył się i właśnie podpowiadał nam, jak mamy żyć, jak mamy kroczyć. Dzisiaj piękny dzień. Podobno idzie czas upałów, tropikalne powietrze i że rozpoczyna się powoli piękne lato w Polsce i w Lublinie, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy ten dzień dzisiejszy też przeżyli w takiej otwartości na to, że rzeczywiście mogę coś tam w swoim życiu zmienić. Że Pan, który daje nam przykazania, daje nam te przykazania po to, abyśmy właśnie kroczyli do świętości, doskonałości. I niech ta dzisiejsza Eucharystia i obecność Jezusa, to, że On przyjdzie, aby nas swoją obecnością ubogacić, przemienia nasze życie.